Zwierzęcy duchowi przewodnicy nie powinni być Wam obcy, jeśli jesteście już chwilę ze mną na tym kanale, ponieważ kilkukrotnie już w pozytywny poniedziałek posiłkowałam się takimi kartami duchowych zwierzęcych przewodników, które przekazywały nam jakąś myśl przewodnią na dany tydzień. I jednak chciałabym zgłębić się trochę bardziej w temacie i porozmawiać właśnie o tych zwierzęcych duchowych przewodnikach, kim, czym tak naprawdę są, jak chcą nam pomóc, jak objawiają się w naszym życiu i jak możemy korzystać z ich mądrości, oprócz właśnie korzystania na przykład z takich przesłań, które przekazują nam przez karty. I dzisiaj właśnie Wam o tym opowiem. Każdy z nas ma duchowych przewodników i nie są oni oczywiście tylko zwierzęcy. Jest to choćby nasze wyższe ja, dusze, które odeszły już do nieba i nad nami czuwają, anioły i wiele innych przedstawicieli tego świata duchowego, którzy są z nami, wspierają nas, wysyłają nam znaki. I jednymi z tych przewodników duchowych, bardzo silnych i bardzo znaczących, są właśnie zwierzęcy przewodnicy duchowi i dzisiaj chciałam się na nich skupić. Przez ostatnie tygodnie mówiłam też o tradycjach związanych z zimowym przesileniem, z Jul, które bardzo silnie wierzyło również w moc lasu i w moc zwierząt, które się tam znajdują, a przez co również zwierzęcych duchowych przewodników, które są mieszkańcami lasu i które z lasu się wywodzą. Oczywiście zwierzęcy duchowi przewodnicy nie tylko muszą pochodzić z lasu, ale najczęściej te właśnie zwierzęta połączone z mocą natury, z mocą drzew, z mocą wiatru, słońca, one wychodzą tak jakby z tego środowiska i to są najczęściej tacy właśnie popularni, tak to nazwijmy, duchowi przewodnicy. Dzisiaj skupię się szczególnie na kilku zwierzętach, które są bardzo silnymi przewodnikami, często pojawiają się w życiu człowieka i często właśnie reprezentują taką duchową pomoc i duchowy przekaz dla ludzi.
I jeszcze zanim o nich opowiem, tak pokrótce może powiem, na czym tak naprawdę polega to ich duchowe przewodnictwo. No, mogą po prostu być takim symbolem dla ciebie, znakiem. Jeśli rezonuje z tobą, jeśli identyfikujesz się z konkretnym jakimś zwierzęciem i zawsze, kiedy ono pojawia się w twoim życiu albo gdzieś widzisz jego symbol, czy nawet rysunek, czy znak, to czujesz jakieś takie połączenie z nim, to może oznaczać właśnie, że to jest ten twój duchowy zwierzęcy przewodnik i on daje tobie przez pojawienie się właśnie znak. Albo cię ostrzega, albo przypomina ci o czymś ważnym, co w głębi swojej duszy wiesz, albo po prostu przychodzi, żeby cię wesprzeć. Tak samo mogą to być jakieś zwierzęta, które kojarzą ci się z konkretną mocą, z konkretną charakterystyką, z konkretną sytuacją. Gdzieś widzisz dane zwierzę, albo pomyślisz o danym zwierzęciu, ktoś o nim powie, skojarzy ci się i wiesz już, że jest to znak, albo czujesz po prostu w sobie, że to zwierzę, czy to pojawienie się, czy mowa o nim ma ci coś przekazać, pokazać, ma cię w czymś wzmocnić. Albo po raz kolejny po prostu odbierasz sygnał od wszechświata, że wszystko będzie dobrze, że ten wszechświat z tobą jest i cię wspiera. Ci przewodnicy duchowi, również zwierzęcy właśnie mają często to za zadanie, żeby nas po prostu wspierać, pokazać nam, że wszechświat ciągle nad nami czuwa i że ciągle jest. Przynoszą znaki, przynoszą pocieszenie, przynoszą ochronę i czasem przynoszą też właśnie odpowiedź na jakieś dręczące nas pytania, albo kiedy jesteśmy w kropce tak zwanej. Ale warto jeszcze, zanim skupię się na tych konkretnych duchowych, zwierzęcych przewodnikach, warto pamiętać, że każdy z nas ma takiego duchowego, zwierzęcego przewodnika albo kilkoro duchowych, zwierzęcych przewodników. Jeśli jeszcze nie wiesz, nie czujesz połączenia z jakimś konkretnym zwierzęciem, to za tydzień zapraszam Cię na medytację, która właśnie pomoże Ci połączyć się z Twoim duchowym zwierzęcym przewodnikiem, bądź też go odkryć, odnaleźć. A tymczasem przedstawię Wam kilka z tych takich symbolicznych, bardzo silnych mieszkańców zwierzęcego świata i właśnie duchowych zwierzęcych przewodników. Bardzo takim silnym reprezentantem tego duchowego zwierzęcego świata jest wilk.
Wilk jego w postaci duchowego przewodnika pozwala nam przemienić wiedzę w mądrość. Jest takim symbolem łagodności, a jednocześnie dzikości. Wilk też właśnie niosąc ze sobą jednocześnie taką trochę niebezpieczną naturę, ale i mądrość pokazuje ci, że nie musisz udawać, że coś wiesz, jeśli tego jeszcze nie wiesz. Po prostu może pokazywać ci, że czas odkryć coś nowego, coś odkryć, coś, czego jeszcze nie wiesz. Wilk jako duchowy przewodnik albo zachęca cię do skorzystania już właśnie z tej swojej wiedzy i przerodzenia jej w mądrość, albo do właśnie ciągłej nauki. I pokazuje, że masz w sobie jednocześnie właśnie delikatność. To, co też wilki mają, bo one są bardzo takie delikatne, jeśli chodzi o swoje rodziny, swoje watachy, ale masz też w sobie nieokiełznaną bestię, tak? I potrafisz walczyć o swoje. Kolejnym duchowym przewodnikiem jest lis. Lis najczęściej pojawia się, aby pomóc ci z gracją i sprytem poruszać się wśród jakichś albo nieznanych aspektów twojej rzeczywistości, albo właśnie z gracją pokonywać jakieś przeszkody, które na twojej drodze mogą się pojawić. Lis reprezentuje taki spryt właśnie i przypomina ci, jak ty potrafisz ze sprytem rozwiązać każdą sytuację i właśnie, że żaden problem, żadna sytuacja nie jest nie do rozwiązania, niemożliwa do rozwiązania, bo ty masz w sobie tę zwinność, ten spryt lisa. I często on pokazuje również, że nie zawsze to, czego chcemy, jest tym, czego potrzebujemy i pomaga ci właśnie sprytnie i mądrze odnaleźć to, co jest prawdziwą odpowiedzią, właściwą odpowiedzią. Kolejnym takim zwierzęciem, duchowym przewodnikiem, bardzo silnym i symbolicznym jest jeleń. Jeleń symbolizuje siłę, moc i odnowę. I pokazuje również, że nawet będąc kimś silnym i mając przewagę, możesz jednocześnie być delikatny i wyrozumiały. On pokazuje także, że nie warto angażować się w jakieś kłótnie na przykład. On pokazuje, że masz w sobie wystarczająco siły, żeby z gracją wybrnąć z każdej sytuacji. Nie potrzebujesz pokazywać tej swojej siły fizycznej. Możesz właśnie z mądrością, swoją delikatnością przejść na jakiś następny etap. Jeleń reprezentuje taką asertywność, ale taką elegancką asertywność. Jest to silny, elegancki dżentelmen albo jeleń czy sarna również, tak? Silna, elegancka dama. Kolejnym silnym duchowym przewodnikiem jest kruk. Kruk symbolizuje nie tylko inteligencję i mądrość, ale również komunikację taką na poziomie wyższym, duchowym. Pokazuje, że on sam jest w stanie dosięgnąć takiej ukrytej wiedzy i on też pokazuje tobie. Kruk przypomina, że masz magię w sobie. To jest bardzo inteligentne, mądre i magiczne zwierzę, dlatego zawsze jeśli się pojawia albo czujesz z nim połączenie, to znaczy, że sama w sobie masz bardzo dużo intuicji i magii i nie bój się z niej korzystać. Jak wiecie również z wielu czytań moich kart, istnieją setki, dziesiątki, tyle ile zwierząt, tylu duchowych przewodników. Ja tu przedstawiłam takich głównych czterech reprezentantów, o którzy często pojawiają się nie tylko w tradycjach ludowych, ale w wielu mitologiach i mają bardzo symboliczne znaczenie. Ale naprawdę nie musi to być jakieś takie zwierzę, które jest popularne. To ty czujesz, jakie zwierzę z tobą rezonuje, jaki zwierzak jest twoim duchowym przewodnikiem. Ja na przykład mam na imię Basia, tak? U nas się mówi, że Baśki to wiewiórki. No i czy jest wiewiórka duchowy przewodnik? Oczywiście. A wiecie, co symbolizuje wiewiórka? Wiewiórka symbolizuje wiarę we własne siły. Wiewiórka pokazuje, że całe doświadczenie i to, czym się otaczamy, to, co mamy, wystarcza na to, żeby doskonale realizować nasze plany. Wiewiórka dopinguje, aby właśnie przygotowywać się do tego, co chcemy osiągnąć, bo dzięki temu, że się na tym skupiamy i przygotujemy, to potrafimy to osiągnąć. I nie pozwala nam, aby jakieś niespodziewane sytuacje w naszym życiu zaburzyły naszą pewność siebie. Idziemy do przodu. Niech moc wiewiórki będzie z wami. <laughs> Tak jak mówię, jest wielu duchowych przewodników i jeśli jeszcze nie wiesz, jakie zwierzę jest tak naprawdę, albo jakie zwierzęta są twoim duchowym przewodnikiem, albo masz już jakieś zwierzę, ale chciałbyś, chciałabyś poznać wszystkich swoich albo więcej swoich duchowych przewodników, to za tydzień zapraszam cię na właśnie medytację, która pozwoli ci zajrzeć w głąb siebie, w taki las twojej duszy i odnaleźć tam swoich zwierzęcych duchowych przewodników. No i również zachęcam Was, piszcie w komentarzach, jeśli chcecie dowiedzieć się o mocy jakiegoś konkretnego zwierzęcia. Bardzo chętnie Wam z tym pomogę. A tymczasem pięknego dnia.